Okres wakacji, jak ty spędzasz te 2 miesiące?
Ja jestem cały czas na etapie pracy, kręcimy nowe odcinki Barw Szczęścia, na które zapraszamy jesienią. Będzie bardzo dużo się działo, będzie dużo nowych wątków, będzie dużo dramatów, będą barwy nieszczęścia w wydaniu mojej postaci, która takie to właśnie barwy ostatnio przybiera. I gramy spektakle, czyli zapraszamy do Małej Warszawy na projekt Żelazne Waginy. Jest to oddział pożarów w burdelu, z którym współpracuję od jakiegoś czasu. Cześć i chwała bohaterkom o polskich ikonach kobiecych, o kobiecej sile. Przypominamy postaci historyczne, odwołujemy się do kobiecej mocy i bardzo zapraszamy. Jest kabaretowo, jest stand-upowo, są piosenki, są monologi, bardzo dużo zahacza to o to, co się dzieje w Polsce obecnie. I myślę, że to jest fajny wieczór.
Z tym, że nie odpoczywasz. W takim razie w jakich momentach, gdzie lecisz, co robisz, żeby odpocząć?
Nie no, zdarza mi się odpoczywać <laughs> bardzo często, zwłaszcza w weekendy. Mam taki czas, że jak jestem w domu, to telefon mam absolutnie wyłączony i jakby spędzam czas z rodziną. Wyjeżdżam też poza Warszawę, odpoczywać na działkę tak zwaną, gdzie łapię jakąś taką strefę zen i jestem poza cywilizacją. Bez tego nie byłabym w stanie funkcjonować, więc dużo się dzieje, ale jest też czas na relaks.